Dlaczego? O jeny. Nie. Nie. Ojeju. Ja pierdzielę. Nie. Nie, nie mogę wstać. Ja nie chcę. Ja nie chcę, kochani. Nie rób więcej przedłużanych donate'ów.
KJUB i podkreślenie to podkreślenie ja.
Dziękuję.
1 złoty. Natalia jak wróci, to będzie 12H, a nie 8XD.
<laughs> Nie. Nie. Jakim cudem ty ja widzę prawie 16 godzin live'a? Jakim cudem? Sowlak, dziękuję, pozdrawiam. Nie wiem. O, czaszka. Moderatorzy. Ja nie wiem, czy ja mam wam być wdzięczny, czy ja mam wam za to do dupy nakopać. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Co ktoś mówi, co żeby nie przekroczyło 8 godzin, a ja prosiłem, żeby poniżej 7 godzin zeszło. Ale 7 godzin zejdzie za 8 godzin kolejne. A czemu? A jedno ja powiedziałem moderatorzy, donatorzy. Jezu, za dużo emocji, nie, to nie, ja to nie na moje nerwy. Ile projektów robisz? Kamikadze, dzisiaj dużo. Siedzimy do nocy. Ja pierdziule, przepraszam, chodziło o donatorów, nie moderatorów. Za dużo emocji. Nie, ja nie ogarniam. A może to tylko zły sen? Budzimy się! Budzimy się, to tylko koszmar! To tylko koszmar, nie! Niestety nie. Chyba że w śnie mogę się bić. Czekajcie, przez okno wyskoczę, zobaczymy, czy się obudzę. <laughs> Wiktoria, dziękuję, pozdrawiam. <laughs> Jeju! Tak chociaż daj czaszkę. Ja pierdzielę, dziękuję. Dobra, zleca się wypłatę i się zamawia. O, będzie komp. Mamy kompa, moi drodzy. Mamy nowy komputer. Wow! Będzie długi live z nowego kompa też. O, gdzie tu jest dziadyga? Znowu mi gdzieś spadł. Czas to pieniądz. No jakoś tak wyszło. No jakoś tak wyszło. Kto wpłacił? Pikachu. Oj Pikachu, stary, ja ci się to będę musiał odwdzięczyć jakimś wielkim projektem. Wow! Dla samego Pikachu tylko dzisiaj 3 bloki netherite'u. Pozdobywamy to wszystko. Chyba czaszki mam? Albo i nie, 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 nie ma tam. Ej, zepsuł mi! O, dobra, uspokoiło się, możemy zacząć dalej działać. Na szczęście. Na szczęście działamy dalej. O kurczę, co tu się dzieje się? Co tu się dzieje się? Możemy, moi drodzy, śmigać. Szkoda, że mam do wystreamowania. <laughs> Dziękuję, Olkowski. Wiem, że mało zawsze coś. To nie ma mało. To są twoje pieniądze, które mi ofiarowałeś. Które mi podarowałeś. Dzięki, stary. Piękne ci dziękuję. Screen leci. Piękne dzięki.
Olkowska 14 zł. Tes może w place mniej niż 3, wiem, że malo, ale zawsze coś więcej niż.
Ajajaj. Wszyscy skorzystamy, moi drodzy, z tego kompa. Mam nadzieję, że najbardziej wy. Oglądając właśnie live'y niedługo na potężnej i9. O, ale nawaliło! Ale nawaliło! Ale super! Ale super! O. Czacha nie. Myślałem, że była. Też nie ma. Dobra, próbujemy.